Siemano widzowie, dzisiaj będziemy dobijać Charlie. Jak wiecie z ostatniego odcinka. Patrzcie, ją będziemy wbijać. Przywitajcie się z moją siostrą. Niestety nie mogę pokazać jej twarzy. Kalina, gramy. Zaprosimy kogoś, żeby z nami pograł na Ligę Mocy. Trzeba kogoś znaleźć. Szukamy. Zobaczcie na jej konto w YouTubie. Kalincik się nazywa. Ej Kalina, ładnego sobie skina kupiłem.
No właśnie mi się podoba, tak patrzyłam się na niego.
Y, ja jeszcze chciałam kupić tego robota, ale ostatecznie wyszło, że jego kupiłem, bo mi się bardzo podoba. O Jezu, zaraz mnie wa... Dobra, dawaj. Dobra, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Gramy. Dobra, chrońcie mnie, ja to strzelę.
Hmm?
Bo mam ulta i mogę to ultem walnąć. Nie ma szans, że się obronią.
Jakby to, to ten, kto, to, to, ten, kto gra z nami w drużynie, to jest Klaudia.
Y, nie, my, my gramy z jakimś randomem. Ta Rosa to...
Ten mu
No to jest random. To, to nie jest Klaudia, to jest jakiś random.
To jest Klaudia, bo ona teraz ma inne konto.
A, ale, ale ja, ja jej nie patrzyłem, to jest... Ja wybrałem jakiegośkolwiek człowieka, który nie... Po... <clears throat> Nie wyświetlał się tam.
To ja ją dodałam.
Że co?
Ja ją dodałam w sumie.
A, aha. A ile ona ma tych kont?
No jedno.
A.
Teraz to ma.
A, a jeszcze odblokowałem Chucka, ale dalej go jeszcze nie używam. Jeszcze nie jest, jest nowiutki. Ej, a jakby tak kupić jeszcze jednego skina? Albo nie, musimy robić misję. Bo na tym odcinku wbiję.
Ej, gram.
Ej, ej, e, dawaj, gramy na... Na Gemgrabie. Na Gemgrabie gramy. Ok.
No okej.
Jedziemy z tym śledziem. Na blisko to ona jest zbyt kozacka, bo jak trafi cel, no to od razu to do niej wraca. Walnęła mnie w kokon, pomóc, pomocy. Dziękuję, Mor.
Mamo.
Nie.
Dobrze nam idzie.
No nawet do czasu. Biedna Kalinka została zawinięta w kokon. No Klaudia, idź tam. Idź tam, idź tam. No, dawaj ją, dawaj, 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 dawaj ją, dawaj. Mają siedem, mamy trzy.
Moja tamta jeszcze.
No już mają dziesięć. Nie, jeszcze, jeszcze zaraz będą mieli dziesięć i przegramy. To, no nie, nie. O nie. Dziękuję, Klaudia. Dawaj, dawaj, dawaj ją, dawaj ją.
Spokojnie.
No nie, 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 no nie, no. Biorę Cordeliusza, mam na nim niską rangę, także...
Muszę pokonać dwóch zadymiarzy, żebym tam.
No.
Zrobię to już raczej.
O. Ja ci będę dawać. Jak kogoś na niskim H P, to ja ci go daję, dobra?
Okej.
Bo ja nie mam, bo ja nie mam misji do zabijania na tym trybie. Na batalii. Ej, fągaj. <laughs> Fągaj. Chodź Kalina, chodź Kalina. Chodź Kalina. Brawo.
Jest jeszcze tylko jeden.
Brawo. No dawaj go.
Ej, nie wezmę zadymiarzy.
No dawaj go, dawaj go, Kalina, dawaj go. No chodź, chodź. Chodź tu, typku. Wiem.
Jaka Boże, to jest dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go. Dobra. Dobra, dawaj kogoś. Dawaj ją, dawaj ją. Dawaj jego, dawaj jego. Kalina, dawaj jego. No dawaj, dawaj.
Nie, nie Klaudia wszystko zrobi, ale trudno, dobra.
No dawaj, dawaj, Kalina, dawaj. Dawaj, Kalina. Jest! Brawo, Kalina. Mamy to.
Jezu, jakie mam lagi. Co się stało z telefonem? Ja mam straszne lagi. Dobra, ktoś nas ogląda. Czy mnie ktoś?
Czego my na tym trybie gramy tak w ogóle?
Że co?
Jakim my teraz na tym trybie gramy?
My gramy na napadzie.
Ja, i, a ja szukałam te, tej studzienki, te klejnoty wyskakuje, a dopiero zauważyłam, że my gramy na napadzie.
<laughs>
I miałam takie, co tu się dzieje?
No, jaki jest, coś mi się dzieje z telefonem, lagi mam jakieś. Wy to widzicie.
No ja też miałem tak.
Ale nie takie lagi, że mi wyskakuje ta antenka. Tylko takie lagi, że, że jakbym miał dwa F P S-y. Widzicie, takie lagi mam. Dawaj, dawaj. Ale już muszę tą Charlie wbić, muszę.
No, to to jest fajna.
Zanim wbiję tego skina, to ja nie wiem, czy ja zdążę tego skina wbić, szczerze mówiąc. Ale nie, no jeszcze dużo czasu do końca karnetu, no to powinienem zdążyć.
Nie no, bo zdążysz na pewno.
W sumie to nie wiem.
Ej, ja idę rozwalać ten nóż.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, nikt nie patrzy.
No, ej, naprawdę nikt nie patrzy, nikt nawet nie widzi.
Dosłownie.
Nie, Ewa przyszła. Już po mnie. No, ej, ale ja puściłam te zwierzątka, one to za pół, dziewięć procent zostało.
Dawaj. Teleportuję się. Dawaj, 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 M Z, dawaj, M Z. Zostało im dwa procent, ale już mogę sobie chillować, bo my i tak wygramy.
Ej, nie chcę to rozwalić.
Ale i tak wygramy. No i tak, wygraliśmy. Mówiłem. Jeszcze jak wiemy to, no to jeszcze jeden i będę miał Charlie. No ale nie.
Ej, fajnie.
No Charlie jest mega fajna.
Ja teraz też na karnet właśnie zbieram, ale już pewnie nie zdążę tej Charlie bić.
A ile? A na którym jesteś poziomie?
trzydziestym pierwszym.
No to będziesz miała Charlie, jak kupisz.
Czyli już... A bez kitu, bo już przeszłam. Ja już Charlie nawet przeszłam. Myślałam, że nie, tak, nie będę miała.
A ile masz gemów?
sześćdziesiąt cztery.
Nie wiem, czy się, ci się uda wbić te gemy.
Za dwanaście złotych jest trzydzieści gemów, a za, a za dwa, a ja kupiłem tą ofertę za dwanaście złotych yy, sto pięćdziesiąt gemów. Tymczasem oni mają połowę energii. Nawet mniej niż połowę.
Dobrze, to to teraz.
Dawaj, dawaj Kalina, wierzę w ciebie.
Nie, nie mogę, no nie, no nie, czego ja nie chcę. No nie, nie, dobra, biorę, biorę, biorę. A, a, ale emocje, ale emocje, ale emocje.
No i biedna Kalinka. No, no i wygraliśmy. Pół! Naprawdę ci telefon wpadł do kurczaka?
Tak.
<laughs> A nic się nie stało telefonowi?
Nie, bo miałam pokołek.
Ach. Czy ty byłaś w K F C? O Jezu.
No nie, ten pocisk będzie każdego rozwalał.
Bez kitu. O, albo my jego.
Dlatego ja lubię grać na Liza mocy, bo się nie zablokować jego wieży.
Mortis jest denerwujący. Mortis jest słaby, jak się...
Jest to.
Mortis jest słaby, jak nie umiesz nim grać.
No, może to słabe, jak nie umiem grać, ale tak to jest.
Jezu, wyłącz to. To mi uszy rozwalało. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest.
Ja nie jestem jakaś najlepszym Mortisem, ale lubię nim grać. Nie, tego to.
Bo w miny podepnął, wdepnąłem. Dawaj, no nie, no nie. No nie.
Ale wygrywamy póki co.
Zdarzyła się awaria jakaś. Mam pięć klejnotów. Dawaj, dawaj, typie.
Bo na piątej lub szóstej.
No to sobie kupiłem.
Ej, jak fajne on dźwięki wydaje te.
Ale kto?
Te.
Mortis? Ja?
Nie, te.
A, no. Patrz, jak ich wszystkich morduję. Tym Mortisem.
To ty grasz
No. Patrz, jaki jestem dobry Mortisem. Ja, ja myślałam, że nim nie umiem grać, bo ja mam go na słabej mocy pewnie na innych kontach. Ja być mordercą. Jestem zamaskowanym mordercą. <laughs> Mnie to gościu, który łazi z łopatą, która przypomina siekierę w ręce, to wcale nie wygląda, jakby był mordercą, prawda? Nie. No nie. No i tak dobrze zaczynaliśmy, a skończymy w piekle. Skończymy w smutku i żałobie.
Chyba tą rundę.
Szink, szink, szink. Szink, szink, szinkujemy. Uciekam. Szybko, Kalina, uciekaj. Nie, co ja zrobiłem? No dawaj to, uciekaj. Uciekaj.
No to Shimei. Może ja mam
No nie. No dawaj, uciekaj, Kalina, uciekaj. Chowaj się w krzaki i ja ciebie obronię.
tutaj jest.
Jak już wygraliśmy. Mam ją! Zadymiarz Charlie!
You can't resist my charm.
Mega mocna zadymiara! Mam ją!
Ej, fajnie.
Najpierw to ja muszę do niej skina kupić, klasyka. Pierwsze, co się robi, to się kupuje skina. Za dwadzieścia dziewięć gemów, ale skina.
Jakiego?
Zaraz ci go pokażę, jak już go kupię, on jest ładny.
Fajny.
Ten skinek.
Showstopper!
Nie, nie, nie. Za gemy. Mam ją. Mam skina.
Like a papillon.
Niesamowita Charlie.
You can't resist my charm.
Taki ładniutki. Patrzcie, jaki ładny.
Ja nie widzę.
No to zaraz ci go pokażę. Najpierw to ja muszę Charlie ulepszyć.
Let the carnival of carnage begin! Straight from the streets, with zero defeats.
Watch the string. I'll take your bling.
A zagrasz jeszcze jedną e, rundę nią?
Mhm, zagram. Ej, dostałem emotkę za darmo do Charlie. Za friko. Jeszcze o, takiego skina mam.
Distract and disarm.
Jaki to tryb?
Gem grab. To z klejnoty.
Ej, czy ty masz do każdej postaci, jakie masz skina?
With zero defeat. Let the carnival of carnage begin.
Że co?
Masz do wszystkich postaci, jakie masz jakiegoś skina?
I stole your heart, literally.
Mm, że co? Nie rozumiem ciebie.
Masz do każdej postaci skina?
Nie. Wbiłem go w kokon.
Ej, ale ona jest ładna.
Dobra. Ja siebie sam zawinąłem. Dobra.
Mam też.
Oh mon Dieu!
Ja mam gdzieś, że, że zgin... Nie zginę. Bez, bo mogę wejść w kokon i nara.
My yo-yo brings all the pain to your face. Showstopper! Aïe!
To nie jest batalia. Na batalii też bym wygrał. Dobra, Kalina. Ja po tej rundzie chyba będę musiał kończyć.
No, ja też.
Same as a yo-yo has its ups and downs.
Kurde. No i super. Wszystkie gemy sobie tam leżą, chillują bombę.
With zero defeat.
No nie. Ale nie krótko. Znaczy nie długo.
Wygrywamy.
Jej!
Ja to jeszcze bardzo
O Jezu, zabili.
You better believe it.
Tururururu. Ten ja w tym kokoniku siedzący. Legendarny stardrop! Legendarny stardrop!
Co się stało?
Skin do Squeaka mi dropnął z legendarnego stardropa Squeak do Squeaka!
Do kogo? Do Squeaka?
Tak! Księżycowy Squeak! Jezu!
To jest fajnie.
Jezu, legendarny stardrop na odcinku! Zaraz Kalina już ci go pokazuje, tego skinka pięknego. Widzowie, to nie było ustawiane, naprawdę. Ja to totalnie losowo otwierałem, pa.
A ty jego nie miałeś?
Yy, to nie to konto. Pa, widzowie, pa. Pożegnaj się z Kalina.
Pa, pa.
Dobra, pa.
Pa.